Paszczak należy do gatunku fikcyjnego, pochodzenia papierowego. Charakteryzuje się tym, że ma wielką paszczę, w której może chować cokolwiek. Przerażające uzębienie albo zatopiony okręt. Generalnie zabawa polega na tym, że otwiera się zagiętą dwukrotnie kartkę, odkrywając w ten sposób ukrytą część rysunku. W przypadku paszczaka paszczę, ale wcale nie musi być to paszczak, można na podstawie tego wymyśleć coś innego. Z materiałów wystarczy zwykła kartka papieru, taka jak do drukarki. Gruby papier nie zdaje egzaminu, bo się rwie. Ołówek i gumka, bo czasami łatwo się pomylić. Potem można użyć flamastrów albo kredek, żeby pokolorować pracę. Myślę, że kolorowe paszczaki są fajniejsze. Można je rysować z przodu lub z profilu, ale z profilu wymaga to trochę planowania. Jeśli nie chcecie w dziwny sposób wydłużać tułowia, trzeba ten tułów narysować tylko w dolnej lub górnej części zagiętej kartki. Zginamy kartkę dwa razy. Zamknięty otwór gębowy, albo inaczej usta, rysuję na linii zgięcia tak, by po rozłożeniu kartki można było narysować paszczę. Przy zgiętej kartce można sobie zaznaczyć, dokąd może sięgać paszcza. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia.